Drodzy widzowie, bohaterką tej audycji będzie nieistniejąca współcześnie linia kolejowa, która łączyła od początku XX wieku Toruń z Czarnowem. Oczywiście nie wszystko zginęło. Pozostały do dzisiaj obiekty infrastruktury, gdzieniegdzie jeszcze fragmenty torowiska. Na tej pocztówce z Czarnowa w górnej prawej części widać między innymi element tej struktury kolejowej właśnie w tej miejscowości. Widać dworzec, widać zajezdnię, widać tory kolejowe. To również dowód na to, że ta linia kolejowa rzeczywiście funkcjonowała. Skąd się ona wzięła? No przede wszystkim taka była potrzeba. Połączenia były budowane na dwóch odcinkach. Pierwszy odcinek to połączenie współczesnego dworca kolejowego Toruń Wschodni, dawniej Toruń Mokre, z Toruniem Północnym, dworcem, który no nie istnieje, budynek pozostał, widać go od strony szosy chełmińskiej, ale wiadomo, niefunkcjonalny. Nastąpiło to w czerwcu 1909 roku, a dla ruchu osobowego udostępniony został ten odcinek od lutego 1910 roku. Drugim natomiast odcinkiem był ten główny od Torunia Północnego do Czarnowa, sfinalizowany również z końcem lutego 1910 roku. Linia kolejowa była własnością powiatu toruńskiego. A jak mówiłem, ta teleologia, czyli celowość stworzenia takiej linii kolejowej była nastawiona na obsługę lokalnego ruchu osobowego i towarowego na potrzeby okolicznych wsi. Istniał również pomysł, zresztą wielokrotnie odgrzewany, aby tę linię kolejową przedłużyć aż do Fordonu, a więc właściwie w pobliżu Bydgoszczy, a później samej Bydgoszczy, kiedy Fordon stał się częścią tego miasta. Ale nigdy te plany nie zostały zrealizowane. Na tym planie miasta Torunia widać, czerwoną strzałką zaznaczyłem właśnie tę linię kolejową, która opuszcza granice administracyjne miasta i kieruje się w stronę Czarnowa. A warto zwrócić uwagę na to, że ta linia kolejowa biegła wzdłuż albo w pobliżu współczesnej ścieżki rowerowej, którą nieraz pomykam, no i stąd moje obserwacje i zainteresowanie tymi obiektami infrastruktury kolejowej. No właśnie, co się składało na infrastrukturę kolejową tej linii? No przede wszystkim przystanki osobowe wraz z budynkami. Najczęściej poza samym Czarnowem w każdej sytuacji mieliśmy do czynienia budynek dworca, stacji kolejowej oraz małe rampy wyładowcze. Czarnowo, stacja Czarnowa ze względu na to, że była przystankiem pierwszym i ostatnim, znajdował się, jak wspominałem, omawiając wizerunek pocztówki, budynek parowozowni, dworca, magazyn i budynek pracowniczy, a więc to była bardziej rozbudowana infrastruktura. Natomiast te małe rampy i budynki dworca znajdowały się na przystankach. Toporzysko, Zła Wieś, Pędzewo, Smolno Szerokie, Górsk, Rozgarty, Przysiek. No i tam właśnie to było bardzo, bardzo ograniczone do budynków wykonanych w charakterystycznej konwencji z czerwonej cegły, kryte dachem dwuspadzistym, pokrytym dachówką, dobudowywano drewniane poczekalnie dla pasażerów. Tak wyglądał m.in. jeden z rozkładów jazdy z okresu dwudziestolecia międzywojennego. Jak widać, no, potrzeba było na przejechanie z dworca Toruń Północny do Czarnowa 35 minut, więc całkiem sprawnie to wyglądało. No, z mokrego dodamy jeszcze 10 minut. Tabor, no, pociągi były mieszane, osobowo-towarowe, parowozy najpewniej modelu T3. No i wreszcie jak to funkcjonowało? Funkcjonowała ta linia kolejowa do 1966 roku. Od 68 rozbierane zaczęły być torowiska, a do połowy lat 70. te tory, które nie zostały rozebrane, pełniły jeszcze funkcję bocznicy dla wagonów towarowych przeznaczonych również do kasacji. Co nam zostało z tej linii kolejowej? No niewiele. W pobliżu miejsca, gdzie mieszkam, znajduje się m.in. nasyp wzdłuż ulicy Świętego Józefa w Toruniu, czy tu po prawej stronie fragment torowiska biegnącego przez ulicę Grunwaldzką. Ale to już się raczej nie wróci. Dziękuję bardzo za uwagę.